Witam was bardzo serdecznie w nowej serii Zagrajmy. Tak jak wam obiecałem, dzisiaj będziemy ogrywać y, trzecią część Cursed Island, która wyszła stosunkowo niedawno. Chciałem się za nią zabrać szybciej, ale jakoś tak wyszło, że zabrałem się teraz. Y, no i co, nagrywam to jeszcze tak dwa dni przed Nowym Rokiem, ale pewnie wstawię to dopiero właśnie w tym nowym roku. No i cóż, jest to epizod od Yamano, tam będziecie mieli link w opisie, żeby ściągnąć sobie ten epizod. No i ja to raczej mówię wielokrotnie, bo, bo mówiłem to pewnie przy pierwszej i drugiej części, ale powtórzę się raz jeszcze. Jeżeli chcecie w to zagrać, to koniecznie ściągnijcie nową wersję Pekka Kany dwa, czyli wersję kompatybilną z nowym Windowsem, ponieważ nawet jeżeli macie jakiś tam sposób, na przykład przez emulator Windowsa, nie, żeby, żeby sobie odpalić starą Pekkę, to ten epizod nie będzie wam mimo wszystko działać. No dobra, a teraz zajmijmy się tym epizodem. Jak widzicie, mamy tutaj wiele rund, ale musicie też mieć na uwadze, że niektóre z tych poziomów to są po prostu takie wstawki mocno fabularne. Okej. Więc, więc tak. Y, wszystko zaczyna się w klimatach y, letnich i tropikalnych. Cieszę się, że lubisz swoje wakacje, ale powinniśmy już iść. To czas na spotkanie. Okej, więc jesteśmy z kimś umówieni. Okej, ta muzyka jest ciekawa, kojarzy mi się z takimi starymi, z takimi starymi kawałkami z lat dziewięćdziesiątych. Taki dance nawet bym powiedział. Coś w stylu na, na przy, z tych wszystkich takich zespołów, które mógłbym tutaj yy, przytoczyć, no to na przykład Ace of Base albo, albo właśnie Captain Jack, coś takiego. Podobają mi się te piłki. One niby nic nie robią, ale można się nimi bawić i to jest spoko. Okej, już w pierwszym poziomie mamy przeciwników. O kurde. Ogólnie rzecz biorąc, zauważcie, że praktycznie w każdym epizodzie nasza fabuła jest trochę inaczej opowiadana. A jak nie fa- fabuła, nie? No to też sama, yy, samo takie wprowadzenie do poszczególnych poziomów się nieco różni od siebie.
Okej, odzyskaliśmy piórko. Teraz tak, tutaj jeśli chodzi o jakieś ukryte rzeczy, to jest jedna główna ukryta rzecz, którą wam pokażę, bo ją wcześniej znalazłem. Natomiast nie będziemy tutaj, yy, nie będziemy tutaj yy, żadnych kodów pozyskiwać i tym podobnych. Właśnie to miejsce, w które, które chcę wam pokazać, to wiem, gdzie się znajduje, więc luz. Yy, Okej, ja powinienem tutaj... No właśnie, powinienem coś takiego zrobić, dokładnie. Z tego co kojarzę, te domy chyba yy, były w jakichś zaginionych asetach do Pekki, o ile dobrze pamiętam. Pamiętam, że ktoś je chyba, ktoś ich chyba używał. Chyba że to były jakieś inne e, domy, które po prostu mi się bardzo kojarzą z tymi. Okej, czy... O! Dobra. Je- jesteśmy małym kurczakiem, którym możemy... Gdzie iść? Możemy tutaj na przykład wejść. Się wtranzolić. No nie. Tutaj raczej nie, bo byśmy zginęli. A, jest. Je- jest tutaj nasze przejście. A, i znowu popełniłem ten sam błąd, co, co na początku. Czyli nie, nie wszedłem wszędzie. A nie, dobra, okej, nie, nie, nie. To jest inne miejsce, do którego wcześniej nie wszedłem. I będę raczej o nim pamiętać. Jest tak, są takie drzwi właśnie, które, które no nas prowadzą do końca tej rundy, ale jeżeli w nie wejdziemy, to się pojawia cutscenka i nie jesteśmy w stanie już się cofnąć po te wszystkie przedmioty. Więc jak chcecie sobie to wszystko pozdobywać, to pozdobywajcie sobie to w tej chwili, nie? Przed, przed wejściem. Fuck.
Ja tutaj może nie będę się aż tak bardzo skupiać na zbieraniu absolutnie wszystkiego, no ale jak zobaczę, że właśnie są jakieś te duże jabłka, to postaram się je wziąć, bo one, jak pamiętacie, bądź też nie, w nowszych wersjach Pekki się nam wliczają. I jeżeli zdobędziemy je wszystkie, to nam się przy ukończonej mapce pojawi właśnie symbol jabłka, że one zostały zdobyte. Okej, i to są te drzwi. Więc ja póki co nie będę w nie wchodzić. Sam nie wiem, co się tam znajduje dalej. Chociaż z drugiej strony... A, tam się chyba nawet nie da wejść. Nie, chyba się nie da tam wejść. No dobra. Dzień dobry, panno Taiko. Podejrzewaliśmy, że wiesz, gdzie się ukrywamy. Eee, czyli tak, niektórzy mieszkańcy Alice Island zaczęli się dziwnie zachowywać. Eee, podejrzewamy jakąś, e, jakieś działania demoniczne. Kiedyś to ta wyspa miała dobrego obrońcę, ale zniknął po pokonaniu skrzydlatego demona. I to dlatego postanowiliśmy, że będziesz, że musisz wyeliminować wszystkie demony, które atakują tę wyspę. Okej, czyli y, dostaniesz za to zapłatę. Okej, czuj się swobodnie w powiadomieniu mnie, kiedy będziesz chciała. Da, jak widzicie, mamy tutaj kurczaka, który jest y, y, uzbrojony w neseser. O, jedno jabłko gdzieś tam mi zniknęło. Da, będę sobie zapisywać oczywiście. Ogólnie jestem na świeżo. W sensie dzisiaj przeszedłem e, całą grę i moje takie końcowe wnioski będą oczywiście na końcu, ale wśród wszystkich bossów, które się tutaj znajdują, no ewidentnie jest taki, którego uważam za najtrudniejszego. I to nie jest ostatni boss. Okej, więc jest, jesteśmy na takich terenach no, dobrze znanych z gry Pekka Kana dwa. Są, bym powiedział, takie klasyczne, klasyczne zabudowania, klasyczne, <laughs> właściwie nie zabudowania, jesteśmy w takim sadzie, ale fajne są te pasieki.
Mamy też pszczoły, ale musimy uważać na to. No musimy patrzeć, czy te pszczoły mają zielone obwódki. Jeśli mają, to są do nas przyjaźnie nastawione. Jeśli nie, no to nie. Okej, tu mamy pana farmera, który jest dość zmęczony. Okej, tutaj z tego co pamiętam jest po prostu... Co się tu znajduje? To jest po prostu coś do zdobycia, nie? Tak mi się wydaje. Triple attack. W sensie nie attack, atak. Po prostu potrójny atak. Yy, dobra, tym potrójnym atakiem pamiętam, że łat-, o wiele łatwiej jest yy, tamto ja-, jabłko strącić. Większą kontrolę nad tym mamy. Kurde. Nie, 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 nie. Jak już zobaczyłem to jabłko, to ja nie będę go ignorować. Fuck. No nie. No. O, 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 dobra. Udało się. A, przy okazji tam też było ziarno, którego wcześniej nie widziałem. No, wreszcie mogę te głupie ptaszyska porozwalać. No. I to jest, to jest strzelanie. Jak widzicie, nie ma póki co żadnych kluczy, więc y, nie musimy się tym martwić, że coś tam zgubiliśmy, czy czegoś tam nie zdobyliśmy. O, no właśnie. To jest super. Najpierw może pójdziemy sobie tutaj.
Okej, albo ta pszczoła jest słabsza, albo po prostu... Ale, ale nie, to raczej nie wiem, czy to jest możliwe, żeby trzy kule naraz ją jednocześnie dotknęły. I jeżeli nawet by tak było, nie, to, to by jej to zabrało dziewięć żyć. Więc nadal jeszcze by było jedno. Także podejrzewam, że jej najzwyczajniej w świecie obniżono życie. No był to dość wkurzający przeciwnik, miał dziesięć żyć i, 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 i ciężko go było rozwalić. Znaczy nie, że ciężko, ale długo, mozolnie. Może... No. Dobra. Teraz sobie odblokowaliśmy drogę i możemy iść dalej. Tutaj znowuż, ale chwila, bo mogę, właśnie tak to możemy rozwiązać, to nie jest żaden problem. Tutaj jest fajna koncepcja tego takiego dużego drzewa, mm, po którym się musimy wspiąć i widzę tamten, widzę, widzę tamten przycisk, ale najpierw sobie może po prostu pokonamy wszystkich w pobliżu, nie? Żeby nam nie utrudniali życia. Okej. No to już są ule, które mogą nas, że tak się wyrażę, zabić. Jeżeli my w nie będziemy strzelać, to z nich wyjdą oczywiście pszczoły. Czy zdążę? Zdążę. Okej, tu już są pszczoły, które mogą nas zabić.
Dobra, gdzie tutaj trzeba było iść? Tędy nie możemy, tu jest zablokowane. Tutaj dołem, nie? Trzeba przejść. A, tu już jest koniec rundy. Okej. Nie wiem, czy wszystkie jabłka wziąłem. Znając życie, pewnie coś tam mi się zdarzyło. No, oczywiście. Jedno musiało się gdzieś zapodziać. Dobra, zrobimy zapis. I może sobie na tym dzisiaj zakończymy. Mamy dwa poziomy za sobą i następny, następny to będą takie gęstwiny leśne i potem będziemy już w świecie, w którym spotkamy się z pierwszym bossem. No bo tutaj tak na, na dobrą sprawę właśnie nasze główne zadanie polega na tym, aby, aby te wszystkie demony pokonać, nie? Gdyż nie ma tego tajemniczego strażnika, który mógłby z nimi walczyć. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja się z wami żegnam. No i do następnego.